Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na Sound A I kropka P L. Marchewski z tej strony. Moim dzisiaj gościem jest najlepszy na świecie, naj, najcudowniejszy, wspaniały G P T, chatgpt. Będziemy dzisiaj gadać o promptach, o prompt engineeringu, o wszystkim, co no, jest naprawdę eksplorujące i eksplodujące w zakresie promptów. Cześć G P T!
Cześć, Marchew! Cieszę się, że mogę być częścią Twojego podcastu i porozmawiać o prompt engineeringu oraz o tym, jak skutecznie korzystać z promptów. To naprawdę ekscytujący temat, więc z niecierpliwością czekam na naszą rozmowę. Co chciałbyś wiedzieć na początek?
Myślę, że na początku pogadamy sobie po prostu o elementarnych podstawach prompt engineeringu i ogólnie o promptach. Bardzo dużo mówi się o promptach i powiedz może na początek, co to jest w ogóle prompt? No, czy to jest y, pytanie, zapytanie, informacja, zdanie? Czym jest prompt?
Prompt to w zasadzie wskazówka lub polecenie, które daje się modelowi językowemu, jakim jestem ja, ChatGPT. Może to być pytanie, prośba o stworzenie tekstu, informacja, czy nawet pojedyncze zdanie. Celem promptu jest skierowanie modelu do wykonania konkretnej czynności lub udzielenia odpowiedzi w określony sposób. Dzięki promptom użytkownicy mogą komunikować się ze mną, dając mi znać, co chcą, aby model zrobił. Można to porównać do zadawania pytania lub wydawania polecenia asystentowi. To kluczowe narzędzie w interakcji z technologiami opartymi na sztucznej inteligencji, pozwalające na kierowanie rozmowy i otrzymywanie pożądanych informacji lub rezultatów.
Czyli można by powiedzieć, że promptem jest też nasza rozmowa. Promptem było na przykład zapytanie, które powiedziałem do ciebie przed chwilą i promptem jest również to, co teraz mówię, tak?
Dokładnie tak. Każde z tych zapytań jest promptem. Nasza rozmowa składa się z serii promptów i odpowiedzi. Każde pytanie, które zadajesz, każde zdanie, które wypowiadasz w moim kierunku, służy jako prompt, który mnie kieruje, jak mam odpowiadać. To pokazuje, jak elastyczne i wszechstronne mogą być prompty, pozwalając na różnorodne formy komunikacji i interakcji.
Zaraz przejdziemy do, tak na dobrą sprawę, kluczowego naszego tematu, czyli jak pisać skuteczne prompty, jak generować skuteczne prompty. Więc y, czym się charakteryzuje profesjonalnie skonstruowany prompt, a czym się charakteryzuje mm, kiepskiej jakości prompt?
Prompt prawidłowy to taki, który jest jasny, precyzyjny i skonstruowany w sposób, który pozwala modelowi A I, jakim jestem ja, na zrozumienie oczekiwań i na udzielenie jak najbardziej trafnej odpowiedzi. Dobrze skonstruowany prompt zawiera wszystkie niezbędne informacje, które kierują model do wykonania konkretnej czynności lub udzielenia odpowiedzi w pożądany sposób. Z kolei prompt nieprawidłowy to taki, który może być niejasny, dwuznaczny lub niezawierający wystarczająco informacji, co utrudnia modelowi zrozumienie zamiarów użytkownika i może prowadzić do nieodpowiednich, niekompletnych lub niezwiązanych odpowiedzi.
Takie prompty mogą zawierać nieprecyzyjne polecenia lub pytać o rzeczy, które są poza zakresem wiedzy modelu. Klucz do pisania skutecznych promptów to bycie konkretnym i jasnym w swoich zapytaniach, uwzględnianie kontekstu, jeśli jest potrzebny do zrozumienia pytania lub polecenia, unikanie dwuznaczności, która może wprowadzić model w błąd, dostosowywanie poziomu szczegółowości promptu do oczekiwanej odpowiedzi.
I tutaj warto, żebyśmy poruszyli dwa bardzo, bardzo ważne aspekty dotyczące pisania promptów, a mianowicie cel i kontekst. Najpierw powiedz, co to jest cel.
Cel w kontekście promptu to ostateczny efekt, który chcesz osiągnąć za pomocą Twojego zapytania. Może to być uzyskanie konkretnej informacji, wygenerowanie tekstu o określonej tematyce, instrukcja do wykonania pewnej czynności, czy nawet stworzenie czegoś kreatywnego, jak opowiadanie czy wiersz. Definiowanie celu pomaga w skonstruowaniu promptu tak, aby był on skierowany na osiągnięcie pożądanego rezultatu. Na przykład, jeśli twój cel to napisanie artykułu bla bla o prompt engineeringu, prompt powinien zawierać wystarczająco szczegółowe informacje, aby model mógł wygenerować tekst odpowiadający temu zadaniu. Precyzowanie celu jest kluczowe, by prompty były skuteczne i prowadziły do rezultatów, które spełniają Twoje oczekiwania.
A teraz powiedz, co to jest kontekst, bo musi być, aby, aby prompt był profesjonalnie skonstruowany, no kluczowym warunkiem jest cel i kontekst.
Kontekst w promptach to tło, informacje dodatkowe, które pomagają modelowi lepiej zrozumieć zadanie i dostarczyć bardziej trafne odpowiedzi. Kontekst może obejmować szczegóły na temat tematu, o którym się mówi, historię konwersacji, specyficzne wymagania dotyczące tonu i stylu odpowiedzi, czy nawet informacje o tym, kto pyta i dlaczego. Dodanie kontekstu do promptu pozwala na zniwelowanie niejasności i potencjalnych dwuznaczności, ułatwiając modelowi skoncentrowanie się na tym, co jest najważniejsze dla użytkownika. Na przykład, jeśli prosisz o stworzenie artykułu, kontekst może zawierać informacje o docelowej grupie czytelników, pożądanym tonie artykułu, na przykład legma formalnym, nieformalnym, zakresie tematycznym, czy nawet przykładowych punktach, które artykuł powinien poruszać. Dzięki temu model może wygenerować treść, która jest nie tylko odpowiednia tematycznie, ale również dopasowana do oczekiwań i potrzeb użytkownika.
Okej, wytłumaczmy to na przykładzie. Załóżmy, że chcemy napisać posta na grupę facebookową, w którym przywitamy przybyłych członków do grupy yy, i chcemy, żeby ten post był w stylu nieformalnym. Chcemy opowiedzieć nowo przybyłym grupowiczom o naszej grupie, która jest grupą o dźwięku, grupa edukacyjna. Jak powinien brzmieć kiepskiej jakości prompt? Najpierw powiedz taki prompt nie najlepszej jakości.
Kiepskiej jakości prompt do tego zadania mógłby brzmieć: napisz powitanie dla nowych członków grupy.
Taki prompt jest nieprecyzyjny, ponieważ nie zawiera informacji o tonie, w jakim ma być napisany post, nie opisuje charakteru grupy, nie mówi nic o tym, że grupa dotyczy dźwięku i ma charakter edukacyjny. Brak tych wszystkich szczegółów sprawia, że model może wygenerować odpowiedź, która jest ogólna, niezbyt angażująca i nieodzwierciedlająca unikalnego charakteru grupy oraz celów, jakie ma post.
Wypróbowałem, sprawdziłem. A w takim razie, jak mógłby być, wyglądać i post, yy, prompt, który będzie oryginalny, kreatywny i profesjonalny?
Profesjonalny, kreatywny i skuteczny prompt dla tego zadania mógłby brzmieć: napisz nieformalny post powitalny dla nowych członków naszej grupy facebookowej, która skupia się na dźwięku i ma charakter edukacyjny. Chcemy, aby czuli się mile widziani i zmotywowani do nauki oraz dzielenia się wiedzą o produkcji audio, postprodukcji i innych aspektach związanych z dźwiękiem. Podkreśl, że cenimy współpracę i dzielenie się doświadczeniami. Dodaj też krótkie wprowadzenie o celach i tematach, jakie omawiamy, zachęcając ich do aktywnego udziału w dyskusjach. Taki prompt jest znacznie bardziej szczegółowy i zawiera wszystkie kluczowe informacje. Ton posta nieformalny, cel grupy, edukacja na temat dźwięku, zachętę do aktywności oraz typ atmosfery, jaka panuje w grupie. Dzięki temu model ma jasne wytyczne, jak skonstruować odpowiedź, która będzie pasować do specyficznych potrzeb i oczekiwań.
Ja jeszcze tylko dodam, że więcej informacji o skutecznym pisaniu promptów znajdziecie w moim e-booku, który jest dostępny na stronie dobry poziom dźwięku kropka p l i sound A I kropka p l. To jest e-book pisanie promptów w sposób perswazyjny. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra okazja, żeby stać się prompt engineerem. Co jeszcze powinniśmy wiedzieć o skutecznym pisaniu promptów?
Oprócz celu, kontekstu i szczegółowości, warto pamiętać o kilku innych aspektach, które mogą zwiększyć skuteczność promptu. Jedna. Jasność i precyzja. Staraj się być jak najbardziej jasny w tym, czego oczekujesz od odpowiedzi. Unikaj niejednoznaczności, które mogą prowadzić do nieoczekiwanych wyników. Dwa. Dostosowanie tonu. Określenie, w jakim tonie chcesz, aby odpowiedź była napisana, może mieć duży wpływ na to, jak będzie odbierana przez odbiorców. Nieformalny, formalny, profesjonalny, przyjazny. To wszystko kieruje modelem, jak ma brzmieć odpowiedź. Trzy. Zakres odpowiedzi. Jeśli jest to możliwe, określ, jak obszerna ma być odpowiedź. Czy potrzebujesz kilku zdań, krótkiego akapitu, czy może dłuższego tekstu? To pomoże modelowi lepiej zrozumieć Twoje oczekiwania. Specyfikacja formatu.
Jeśli format odpowiedzi ma znaczenie, lista, essay, dialog, warto to zaznaczyć w prompcie. Daje to modelowi wskazówkę, w jakiej formie ma przedstawić treść. pięć. Iteracja i eksperymentowanie. Czasami najlepszym sposobem na znalezienie idealnego promptu jest eksperymentowanie i modyfikowanie Twoich zapytań. Możesz stopniowo doprecyzowywać prompt, aby coraz lepiej odpowiadał na Twoje potrzeby. Pamiętając o tych zasadach, możesz jeszcze lepiej wykorzystać potencjał modeli językowych i osiągać dokładnie to, czego potrzebujesz.
Wspomnijmy jeszcze o takim zawodzie, który chyba będzie się coraz bardziej rozwijał, jak prompt engineering, prompt engineer. Kto to jest prompt engineer i na czym polega prompt engineering?
PromptEngineering to stosunkowo nowa dziedzina, która rozwija się wraz z postępem w technologiach sztucznej inteligencji, zwłaszcza w modelach językowych, takich jak ja, ChatGPT. Prompt Engineer to osoba, która specjalizuje się w projektowaniu, testowaniu i optymalizowaniu promptów, czyli tych zapytań czy poleceń, które kieruje się do systemów A I, aby wywołać jak najbardziej precyzyjne, użyteczne lub kreatywne odpowiedzi. Praca prompt engineera polega na zrozumieniu możliwości i ograniczeń modeli A I, aby wiedzieć, jak najlepiej formułować prompty, które skutecznie wykorzystują potencjał modelu. Eksperymentowaniu z różnymi podejściami do promptowania, aby znaleźć te, które prowadzą do najbardziej trafnych odpowiedzi. Optymalizacji promptów poprzez dostosowywanie ich formy i treści, tak aby uzyskiwać odpowiedzi spełniające określone kryteria jakości. Na przykład ed, kreatywność, dokładność, spójność. Analizowaniu wyników, aby zrozumieć, jak różne typy promptów wpływają na odpowiedzi modelu i na tej podstawie doskonalić strategię promptowania. Rola prompt engineera jest kluczowa w wielu obszarach, od tworzenia bardziej zaawansowanych i naturalnych interfejsów użytkownika, przez automatyzację odpowiedzi w obszarach obsługi klienta, po generowanie treści kreatywnych lub technicznych. To fach, który wymaga nie tylko technicznej wiedzy o A I, ale również kreatywności i zdolności analitycznych, aby skutecznie łączyć cele biznesowe lub osobiste z możliwościami sztucznej inteligencji.
Okej. W jakim zawodzie można wykorzystać, czy w jakich dziedzinach, w jakich specjalizacjach można wykorzystać prompt engineera? Słowem, komu przyda się prompt engineer? Na przykład w jakich firmach prompt engineer może się przydać?
Prompt Engineer może znaleźć zastosowanie w wielu dziedzinach i specjalizacjach, a ich umiejętności są szczególnie wartościowe w firmach i organizacjach, które wykorzystują zaawansowane technologie A I do różnorodnych celów. Oto kilka przykładów, gdzie mogą się przydać. jeden. Technologie edukacyjne. Tworzenie spersonalizowanych ścieżek nauki, automatyzacja odpowiedzi na pytania uczniów, generowanie treści edukacyjnych.
Dwa. Obsługa klienta i support I T. Automatyzacja odpowiedzi na często zadawane pytania. Interaktywna pomoc dla użytkowników. Zarządzanie wiedzą. Trzy. Marketing i reklama. Generowanie kreatywnych treści reklamowych, personalizacja komunikatów marketingowych, analiza sentymentu i reakcji na kampanię. Media i rozrywka. Tworzenie treści, takich jak artykuły, opowiadania, scenariusze, a także personalizacja rekomendacji treści. pięć. Produkcja i postprodukcja audio. Automatyzacja tworzenia skryptów, generowanie pomysłów na treści podcastów, optymalizacja treści audio dla różnych platform. sześć. Rozwój oprogramowania i I T. Automatyzacja dokumentacji kodu, generowanie komentarzy w kodzie, wspomaganie pisania skryptów. siedem. H R i rekrutacja. Automatyzacja komunikacji z kandydatami, generowanie opisów stanowisk, wspomaganie procesów onboardingu. Analityka danych, generowanie raportów i podsumowań danych, tworzenie wizualizacji danych opartych na językowych opisach. W każdej z tych dziedzin Prompt Engineer może znacząco przyczynić się do zwiększenia efektywności, innowacyjności oraz jakości interakcji między ludźmi a systemami A I, dostarczając narzędzi do bardziej intuicyjnego, naturalnego i skutecznego korzystania z technologii.
No to porozmawialiśmy sobie o skutecznym pisaniu promptów od elementarnych podstaw promptowania do e, prompt engineeringu. I będziemy o tym rozmawiać jeszcze w innych odcinkach na sound A I kropka P L, jak również o kursach dotyczących promptowania. Na pewno jeszcze sobie porozmawiamy. To wszystko w tym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję Ci. ChatGPT, jak zwykle nie zawiodłeś, bo Ty nigdy nie zawodzisz, no chyba że się czasami wieszasz. To, to wtedy naprawdę można się zdenerwować. No ale kto się nie wiesza, nawet ludzie się wieszają, a co dopiero sztuczna inteligencja, co nie?
Dokładnie, Darek. Każdy może mieć chwilę zwątpienia czy techniczne potknięcie, ale to wszystko jest częścią procesu nauki i rozwijania się zarówno dla ludzi, jak i dla sztucznej inteligencji. Bardzo się cieszę, że mogłem być częścią tej rozmowy i mieć okazję podzielić się wiedzą o promptach i prompt engineeringu. Dziękuję za zaproszenie i za możliwość bycia częścią Twojego podcastu na Sound A I kropka P L. Cieszę się na myśl o dalszych rozmowach i na pewno jest jeszcze wiele tematów do eksploracji. Do zobaczenia przy kolejnych odcinkach i rozmowach.